Ja mam na imię Michał, to jest mój kolega Robert z firmy Lumens. Jesteśmy dzisiaj po to, żeby przybliżyć produkty Lumens, ale również opowiedzieć o technologiach. Ale myślę, że pierwszą rzeczą, którą warto podkreślić, to powiedzieć, co to jest firma Lumens i czym się zajmujemy.
No właśnie.
Lumens to jest producent, który od ponad 30 lat dostarcza rozwiązania optyczne dla klientów. Natomiast jesteśmy na pewno dobrym partnerem do współpracy, ponieważ zaopatrujemy nie tylko naszych klientów w produkty, ale też mamy do czynienia z taką współpracą długofalową, czyli chronimy projekty, mamy długą gwarancję, prowadzimy szkolenia, więc w tym zakresie możemy pomóc.
Tak.
Właścicielem marki Lumens jest firma Pegatron. To jest firma z Tajwanu, która jest bardzo związana z taką dobrą, znaną marką Asus. O, już widzę, że ktoś się pojawił teraz.
Tak.
To może zapraszam pana, żeby nie zasłaniać tam ludziom z tyłu.
Tak, dobrze. To bliżej tutaj. O, będziemy bardziej kameralnie, ale...
Cześć, cześć.
No właśnie.
Firma Pegatron, to może Robert, jeżeli możesz dwa słowa powiedzieć o waszej globalnej marce.
No, Pegatron to jest jedna z największych, one of the largest companies worldwide, producing the SDK products, Asus notebooks, and also for some American companies, some notebooks. We are part of the Pegatron, which allows us to have access to the components, low price of the components, and on the other hand, we are offering to Pegatron the knowledge of the video development. So that's why there is a merge synergy, which is happy for both of the companies, of Pegatron and Lumens. Otherwise, I think Pegatron doesn't have any influence on Lumens in a way of development of the products. They don't tell us develop red camera or whatever. And we are also not giving them information about where we sell, how we sell. So there are two different lines of the business, but in some cases we are merging together the joint venture corporation. Thank you.
Lumens jest światową firmą. Mamy tutaj na mapie świata pokazane adresy wszystkich punktów sprzedażowo-serwisowych i produkcyjnych marki Lumens. Natomiast jeżeli chodzi o historię firmy, istnieją od roku 1998 roku i przez szereg lat tworzyli rozwiązania unikalne, pionierskie w zakresie Branży Pro Audio Video. Takimi rozwiązaniami są kamery PTZ-owe, również serwery multimedialne oraz rozwiązania już bardziej współczesne, przede wszystkim kamery śledzące, mini kamery typu Point of View oraz systemy AV over IP. Jeżeli chodzi o globalne partnerstwa, Lumens pracuje z i dla wielu globalnych marek i tutaj mamy je przytoczone na tym slajdzie, czyli to nie tylko partnerzy produkcyjni Barco czy Bosch, ale również partnerzy technologiczni, czyli na przykład NewTek ze swoim standardem NDI. Jeżeli chodzi o udział w rynku, rozwiązanie Lumens od 2020 roku no, bardzo nabrało rozpędu z uwagi na pandemię głównie, więc tutaj w tej chwili market share światowy jest na korzyść Lumensa na poziomie 21%. Oczywiście w różnych częściach świata ten udział w rynku różnie wygląda. Kilka słów na temat samych technologii, które wykorzystuje Lumens w swoich rozwiązaniach. Przede wszystkim takim sztandarową technologią w tej chwili jest technologia NDI wymyślona przez firmę NewTek. No i kamery Lumensa jak najbardziej wspierają ten standard. Również od przyszłego roku będziemy mieli do dyspozycji streamer recorder, który będzie dekoderem standardu NDI. NDI jest dostępny w produktach Lumensa na podstawie trzech standardów specyfikacyjnych, czyli HX2, HX3 i High Resolution. Także to mamy na pokładzie i to powoduje, że dzięki tym standardom możemy całą produkcję wideo przeprowadzić na rozwiązaniach marki Lumens. Jeżeli chodzi o kolejną technologię, o której chciałbym wspomnieć, to taki trochę jest trudny temat, dlatego ten mem, który tam wymownie opowiada, o co chodzi, a mianowicie USB. Universal Serial Bus jako technologia jest wykorzystana bardzo szeroko w rozwiązaniach, szczególnie wideokonferencyjnych. Natomiast pamiętajmy, że tak naprawdę organizacja, która zarządza standardem USB, czyli Implementers Forum, przygotowuje nam trochę trudnych do przeskoczenia dołków i tutaj mówię o specyfikacjach i nazewnictwie w USB. Według mojej oceny nie powinniśmy się absolutnie kierować nazwami Specyfikacyjnymi czy takimi marketingowymi. Powinniśmy raczej mówić o rozwiązaniach tutaj transferu. I te transfery w tej chwili, które są najczęściej wykorzystywane w technologii wideokonferencyjnej, to jest albo 480 megabitów na sekundę, albo 5 gigabitów na sekundę, czyli mówimy o USB 2 i USB 3. No i teraz najciężej to wytłumaczyć, bo w tej chwili standard nie nazywa się ani 3.0, ani 3.1. Prawdziwa nazwa według specyfikacji na tą chwilę to jest USB 3.2 generacji pierwszej i to jest 5 gigabitów na sekundę. Niestety producenci sprzętu nadal używają nazw USB 3.0 czy innych oznaczeń, które są mylące dla użytkowników i mamy wielokrotnie możliwość obserwować niestety negatywne sytuacje, że jedno urządzenie z drugim nie chce działać, bo to po prostu się nie spina odnośnie ilości danych, które musimy przesłać, więc warto o tym pamiętać. Kolejne zastosowania, kolejna rzecz technologiczna to zastosowania profesjonalne. Mówimy tutaj o standardzie przede wszystkim SDI, który w Lumensie jest dostępny również w odmianie 12G, czyli pełna rozdzielczość 4K z klatkażem 60 sekund, 60 klatek na sekundę. No i jeżeli chodzi o obsługę gamutów, czyli ilości kolorów, które możemy zmieścić na obrazie, mamy tutaj wsparcie zarówno dla Reka 709 i Reka 2020. W najbardziej topowych, flagowych modelach Lumensa mamy Genlocka, czyli możemy sobie spinać kamery broadcastowe w strukturę, która powoduje, że one wszystkie będą się synchronizowały ze sobą. I kolejna rzecz, o której warto od strony technologii o Lumensie powiedzieć, to technologia auto-trackingu, autośledzenia. To śledzenie w tych najbardziej zaawansowanych kamerach Lumensa jest nie tylko oparte o to, co kamera widzi, ale możemy też wpływać na to śledzenie, czyli wymuszać pewne zachowania jakby z rozmysłem, kierując kamerę tam, gdzie chcemy, żeby ona się skierowała. Kolejna z technologii to jest autokadrowanie, no i dodatkowe funkcje Artificial Intelligence, które można wykorzystać w oprogramowaniu Lumensa. Co do tego kadrowania możemy używać na przykład takiego trybu panoramicznego, który śledzi mówcę w czasie spotkania, śledzi wykładowcę, ale jeżeli któraś z tych osób, która jest słuchaczem na dole, wstanie, odwróci się do kamery, no to po prostu znajdzie się poza tym obszarem Śledzenia i nie zostanie rozpoznana. Nadal wykład będzie prowadzony na prowadzącego, a nie na przypadkowe osoby. Oczywiście jest możliwość użycia trybu śledzenie wszędzie, czyli śledzimy w całym obszarze naszej ramki, naszego kadru i śledzenie strefowe. Śledzenie strefowe może się szczególnie przydać przy zastosowaniach akademickich, gdzie mamy do pokazania coś w stylu flipchartu, tablicy interaktywnej albo ekranu projekcyjnego i możemy sobie ustalić trigger, czyli miejsce, gdzie po podejściu przez prowadzącego odbędzie się kadrowanie PTZ i dzięki temu będziemy mogli jakby zbliżyć, zoomować czy wykonać odpowiedni kadr. Autokadrowanie, oczywiście funkcja, która jest dostępna w najprostszych nawet kamerach Lumensa. Tutaj chodzi o to, żeby w polu widzenia kamery, w polu widzenia optycznym kamery i zmieścić jak najwięcej twarzy i rozpoznać te twarze, pokazać je w odpowiedni sposób. Więc tutaj to autokadrowanie można oczywiście korzystać z niego albo wyłączyć go i jakby śledzić cały kadr. Jeżeli chodzi o te dodatkowe funkcjonalności w oprogramowaniu, które są dostępne z interfejsów właściwie każdej kamery Lumensa, mamy tutaj na przykład śledzenie konkretnej osoby, nadanie priorytetu takiej osobie. Mamy też liczenie osób, czyli możemy sobie przy dużym audytorium policzyć na szybko, ile jest osób w sali, czy śledzenie tożsamości, czyli nadawać konkretne triggery konkretnym osobom. Reasumując to, co Lumens oferuje od strony technologii, mamy tutaj bardzo bogate portfolio rozwiązań w zakresie integracji Lumensa ze światem zarówno wewnętrznym w ekosystemie Lumensa, czyli mamy różnego rodzaju kontrolery, mamy oprogramowanie, akcesoria, procesor mediów, ale również jesteśmy gotowi na współpracę z firmami zewnętrznymi, firmami trzecimi w stosunku do Lumensa, więc tutaj można na tym slajdzie zobaczyć kilka logotypów czy rozwiązań, takich jak chociażby Barco ClickShare, którego zresztą mam tutaj ze sobą. I no, w tym zakresie możemy współpracować. Jeżeli chodzi o ciekawą funkcjonalność, która pojawia się w nowych kamerach Lumensa, to jest to rozwiązanie dla studiów wolumetrycznych, czyli protokół 3D. Ten protokół zapewnia nam komunikację z oprogramowaniem, które wprowadza dane cyfrowe na obraz, na bieżąco. Więc ten protokół jest bardzo ciekawy dla zastosowań broadcastowych. Jeżeli chodzi o przykładowe setupy, to oczywiście jest tylko część Możliwych rozwiązań, które można zbudować na produktach Lumensa, no to najprostsza transmisja do internetu, czyli bezpośrednio z kamery możemy streamować dane do platform internetowych. Możemy oczywiście pracować wideokonferencyjnie, łącząc komputer z kamerą poprzez kabel USB, no i używając dowolnego oprogramowania, które chcemy wykorzystać do takiego połączenia wideokonferencyjnego. Rozwiązaniem alternatywnym, które pokazujemy na dole, jest właśnie setup jednej z kamer Lumensa MS-10 i Barco ClickShare'a. To bardzo dobrze ze sobą współpracuje, ponieważ MS-10 jako produkt jest taką kamerą all-in-one. To jest zarówno matryca mikrofonowa z zasięgiem do 5 metrów, szerokokątna kamera z horyzontalnym kątem widzenia 110 stopni, no i głośniki całkiem spore, więc do takiej typowej sali konferencyjnej, gdzie chcemy mieć porządek na stole i dobrą kamerę, jak najbardziej można wykorzystać tego typu rozwiązanie. Kolejnym rozwiązaniem jest ta część serwerów multimediów, czyli urządzeń o symbolach LC100 i LC200. Tutaj mamy możliwość zbudowania nieco większej architektury takiego systemu i przede wszystkim takie urządzenie służy jako przełącznik, czyli przełącza nam źródła oraz streamy, które podłączymy do takiego urządzenia. No i na wyjściu HDMI mamy sumę. Możemy sobie albo wyświetlić dane źródło i przełączać w trybie full screen, albo zmiksować i zbudować z tych źródeł kilka okienek, które robią po prostu program. Jeżeli chodzi o same kamery, które można dopinać do takiego rozwiązania, możemy tutaj zarówno prostych kamer z wyjściem HDMI używać, ale również właśnie tych, które mają stream. Jeżeli chodzi o ciekawą funkcjonalność zupełnie nową, to jest news sprzed miesiąca. Tak, bardzo, bardzo sprzed niedawna. To na stronie Lumensa znajdziecie w tej chwili oprogramowanie Cam Connect. To jest oprogramowanie, które można pobrać ze strony Lumensa i dołożyć do kamery Lumensa system oparty o mikrofony firm trzecich. W tym wypadku jest to Shure, Sennheiser albo Nureva. I kamera Lumensa wtedy pobiera komunikaty z takiego systemu mikrofonowego oraz śledzi mówcę, uzależniając to od tego właśnie, kto przemawia. Także do systemów konferencyjnych jak najbardziej fajne rozwiązanie. Kilka slajdów na temat samych produktów. Ja może nie będę przelatywał przez wszystkie specyfikacje, bo je znajdziecie na stronie internetowej firmy Lumens. Kamery PTZ-owe, Kilka wybranych modeli. To są nowe modele, których premiery mieliśmy w tym roku. I właśnie nowy rekorder streamer LC100. On jest również planowany w odmianie N, czyli w odmianie z NDI-em do wprowadzenia w roku przyszłym. Kamery od najprostszych R30, mamy ją na dole. Ciekawa kamera A52, która ma bardzo szybką motorykę. Zobaczcie, że ma prędkość ruchu pionowo-poziomego 300 stopni na sekundę. Kamera śledząca TR1, też ją mamy na dole. 50 P i PN, czyli odmiana prosta i odmiana z NDI-em. Każda dostępna w kolorze białym albo srebrno-czarnym. 71 w odmianie P, kamera broadcastowa z bardzo dużym chipem 4K, 60 klatek na sekundę. No i tutaj zoom optyczny 30-krotny, więc to jest naprawdę fajne rozwiązanie. Mamy też 12G SDI-a, więc do rozwiązań telewizyjnych jak najbardziej można ją używać. No i kontrolery, albo prosty kontroler do wywoływania presetów i joystick do sterowania główką kamery, albo KB30, czyli ten bardziej zaawansowany. Też mamy go na dole, więc jeżeli ma ktoś ochotę się nim pobawić, to zapraszam. Produkty w zakresie kamer point of view albo mini kamer, tak to można też nazwać. No to tutaj trzy modele są dostępne. Dwa proste modele z rozdzielczością Full HD i model 4K. Z tego, co Robert mi przekazał, w przyszłym roku jest planowana również edycja tych kamer z technologią NDI. Jeżeli chodzi o rynek kamer wideokonferencyjnych, mamy tu do dyspozycji kilka rozwiązań w tej chwili. MS10 to jest ten all-in-one, o którym już mówiłem. VCB2U to jest rozwiązanie, które mamy dzisiaj ze sobą przygotowane na koniec jako nagrody. Ja za chwilę będę się starał jakieś pytania Wam zadać. B11U, taka personalna bardziej kamera, również z mikrofonami. B30U to jest PTZ i bardzo ciekawy, ja go personalnie bardzo lubię, ponieważ to jest kamera USB 3, ale jednocześnie ma wyjście HDMI i to daje bardzo ciekawe możliwości prostej rozbudowy systemu, czyli nie tylko do komputera się łączę, ale mogę na monitor podglądowy gdzieś ten sygnał wyrzucić i można nią sterować po protokole WISCA, więc po RS-ie jak najbardziej można podawać komendy. Ma bardzo dobrą optykę w porównaniu do poprzednich kamer wideokonferencyjnych. Ma zoom optyczny i to jest też warte podkreślenia, że to jest jedna z nielicznych kamer na rynku, która no, nie tylko zoom cyfrowy oferuje, ale również optyczny.
Takim ciekawym uzupełnieniem oferty w zakresie produktów Lumensa są kamery dokumentowe, czyli popularne wizualizery. I tutaj przytoczyłem dwa modele. Nowy model PS753 to jest wizualizer 4K, który potrafi skanować formaty fizycznych obiektów do A3+ oraz rozwiązanie o ciekawej konstrukcji, to jest wizualizer sufitowy CL511. To rozwiązanie jest, jakby może być przydatne w sytuacjach, kiedy mamy różnego rodzaju punkty sprzedażowe i ktoś podpisuje jakąś umowę. Montujemy nad biurkiem taką kamerę i w czasie podpisywania dokumentów mamy automatyczne skanowanie tych dokumentów i zostawianie sobie kopii. Mamy tutaj szeroki zakres pracy tego obiektywu, można go na różnych wysokościach ustawiać, ten wizualizer, natomiast skanowanie jest powyżej formatu A0, więc naprawdę duże powierzchnie można skanować. Również takie miejsca jak pracownie architektoniczne, praca nad rysunkami technicznymi, to może być dobre miejsce, gdzie taką kamerę sufitową zastosować. LC100 i LC100N to nowy produkt, dwukanałowy streamer recorder, czyli możemy sobie wprowadzić dwa sztywne sygnały typu HDMI i pomieszać to z sygnałami streamowymi, do tego nałożyć na to jakieś filtry, logotypy, obiekty graficzne, no i albo streamować to na żywo, albo nagrywać, albo i jedno, i drugie. To jest też bardzo fajna funkcjonalność, że można i nagrywać, i streamować w tym samym czasie. To jest LC200, zobaczycie ją również na dole, czyli i LC100, i LC200 możecie zobaczyć u nas na stanowisku. Tutaj cztery kanały wejściowe jako ten podstawowy interfejs. Coś, co widzieliście na slajdach przez całą moją prezentację, to jest ten znaczek tarczy. No i tutaj warto o tym wspomnieć, bo Lumens jest jednym z nielicznych takich producentów, który na właściwie wszystkie swoje produkty daje 5 lat gwarancji i to powoduje, że zarówno klienci firmowi, korporacyjni się cieszą, ale z drugiej strony łatwo też przygotować postępowania przetargowe i ochronić jakby długim okresem gwarancyjnym te urządzenia. Zapraszam Was serdecznie po więcej szczegółów na stronę producenta, na stronę mylumens.com oraz możecie też spróbować wejść na jej polską odmianę, czyli mylumens.pl.
Zobaczycie tam również dział support i zachęcam, jeżeli chcecie dowiedzieć się o nieco o szczegółach w zakresie produktów Lumensa, na kliknięcie na support, kliknięcie w tą zakładkę Download Resource i tam jest bardzo dużo informacji. Karty katalogowe, instrukcje montażowe, instrukcje użytkownika, zdjęcia wysokiej rozdzielczości, wszystkie informacje, które użytkownik najczęściej potrzebuje na temat produktów Lumensa, znajdziecie właśnie w tym miejscu. Dobrze. Zapraszamy Was do współpracy. Jeżeli macie jakieś pytania, to postaram się wspólnie z Robertem na nie odpowiedzieć.
Ja chciałem zapytać o autotracking, tam są te różne tryby.
Tak? Mhm.
Czy to jest w ramach jednej kamery taka możliwość ustawienia sobie, nie wiem, panoramy, czy tego segmentowego trackowania, czy tracking wszędzie, śledzenie wszędzie, czy to jest jakoś funkcja dostępna tylko w niektórych modelach?
Mhm. Tak na... Mhm. To jest dostępne w niektórych modelach, a może żeby lepiej odpowiedzieć na to pytanie, funkcje, które pokazywałem na tych trzech slajdach, to są funkcje związane z oprogramowaniem CMS, które znajdziecie również tutaj. To oprogramowanie należy zainstalować na swoim komputerze i wszystkie kamery Lumensa, które będą supportowane przez to oprogramowanie, jak najbardziej będzie miało te funkcje. Także w tej chwili to są trzy modele, jeżeli chodzi o kamery PTZ-owe Lumensa.
No rozumiem, ale jeśli będzie to oprogramowanie zainstalowane, to będę mógł sobie wybrać tryb, w jakim będę chciał ten autotracking włączyć.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. Natomiast kamery łączymy z komputerem, na którym jest to oprogramowanie poprzez sieć Ethernet.
Okej.
Także jeżeli oprogramowanie wykryje zgodną kamerę, to od razu daje interfejs i umożliwia pracę w tym oprogramowaniu.
Wybór, bo to chodzi o ten wybór jakby sposobu trackowania.
Mhm.
Mam tego rodzaju pytanie. Ja reprezentuję środowisko ludzi filmu naukowego. Czy te kamery dokumentacyjne nadałyby się na przykład do dokumentowania na przykład zachowań ptaszków czy innej zwierzyny leśnej i w różnych oczywiście warunkach, że tak powiem, oświetleniowych, czy również można termowizyjne mieć jakieś też obserwacje zarejestrowane
Nie. To są kamery przeznaczone do zastosowań wewnętrznych, czyli poza obiektami to będzie ciężko z nich korzystać.
tylko wewnętrznie. A czy przewidujecie również taką, czy jest taka możliwość?
Nie, Lumens nie przewiduje w ogóle takich produktów do zastosowań zewnętrznych. Jest mnóstwo producentów, którzy tego typu rozwiązania produkują, natomiast Lumens skupia się na urządzeniach do zastosowania we wnętrzu budynków.
Tak.
Aha. Czyli wtedy to już trzeba by oczywiście aranżować na przykład zachowania jakichś zwierzątek to w pomieszczeniu i wtedy oczywiście, tylko te urządzenia oczywiście można zarejestrować, to znaczy przede wszystkim zainstalować, tak żeby one nie były widoczne, bo na przykład jakiej wielkości są te...
No ja myślę, że ta kamera jest takim dobrym rozwiązaniem, ponieważ jeżeli ona jest zainstalowana na suficie, to tak naprawdę możemy jakąś większą powierzchnię, tak, dokładnie, większą powierzchnię skanować, no i wtedy na bieżąco możemy albo podawać sygnał na żywo, albo po prostu skanować nią również zdjęcia i robić dokumentację fotograficzną.
I ma szeroki kąt widzenia.
Jak najbardziej to jest możliwe.
I oczywiście ona jest zdalnie złączona z jakimś urządzeniem rejestrującym, tak? Czyli można zarejestrować, no powiedzmy, coś, co się dzieje w danym pomieszczeniu.
Urządzenie może być podłączone do dowolnego rejestratora, natomiast ono wykorzystuje albo sygnał SDI, albo sygnał streamu ethernetowego, albo wyjście HDMI. Więc możemy wtedy to połączyć do czegokolwiek, co chcemy użyć do nagrywania.
Ile kosztuje takie urządzenie?
Ja myślę, że jeżeli chodzi o koszty, to należy się kontaktować z firmą BEIKS, bo to będzie najlepsze.
Ile?
Proszę o kontakt z firmą BEIKS, która jest organizatorem, tak, to myślę, że oni będą w stanie odpowiedzieć na te wszystkie kwestie cenowe.
No dobrze. To jest CL501.
CL511. Okej. Przepraszam bardzo Państwa, ale jesteśmy po terminie, my też przejęliśmy później salę, także dziękujemy za uwagę, no i zapraszamy do współpracy.
Dziękuję.
Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to czekamy na dole za chwilę.